Dzień dobry, witam wszystkich. W tym filmie chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób pisać bezpośrednie wiadomości do użytkowników platformy Discord. Czasem zdarza się tak, że chcielibyście napisać wiadomość do kogoś bezpośrednio, tak żeby wszyscy jej nie widzieli. Na przykład wysłać komuś jakieś szczególne zadanie albo wysłać nauczycielowi swoją pracę domową. Żeby to zrobić, musimy kliknąć na osobę, z którą chcemy się skontaktować. Ja do pana Damiana wyślę wiadomość. Klikamy prawym klawiszem myszy i wybieramy wyślij wiadomość. Teraz otwiera nam się okno wiadomości. A tutaj już z panem Damianem dyskutowałem na jakiś temat. No i mogę teraz napisać wiadomość, którą będzie widział tylko pan Damian. Teraz, żeby wrócić do naszego serwera, wystarczy, że wybiorę jego ikonkę i z powrotem przeniosę się na nasz serwer. Natomiast jeśli chciałbym wrócić do wiadomości, do rozmowy z panem Damianem, to albo znowu klikam prawym klawiszem myszy i wybieram opcję wyślij wiadomość, albo wybieram tutaj stronę główną, taką ikonkę z symbolem Discorda i tutaj mam wszystkie osoby, z którymi ostatnio rozmawiałem i mogę kontynuować swoją rozmowę. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.